Widzowie, z tej gry zwykle nagrywam shortsy, ale teraz robimy odcinek. Próbujemy jak najwyżej dojść. Teraz właśnie spadłem na sam dół, co nie jest fajne. Dobra. No nie! Jestem taki noob. Jaki noob jestem. Jestem noob. Noobkiem. Dobra. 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 Pyk, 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 pyk. Teraz przywalę. A, nie. No jak ja tam nie doleciałem, co? To będzie trochę trudne. Wiecie, nie jestem taki dobry. Może w inne obby jestem, ale w te nie. W sumie mało shortsów z tej gry nagrałem. Więc no. Au. No, czemu ja na takie łatwe nie mogę wskoczyć? Ja jestem nubem. Widzicie? <clears throat> Jestem najgorszym graczem w tą grę. Oni tutaj coś o Steal Brainrot gadają. No. Nie wiem, czemu jest taka muzyczka, ale no. No właśnie, widzicie, widzowie, jaki ja jestem noob? <clears throat> I mam lagi? Au. Nam, nam, nam. Idziemy. Jezu. Mam lagi i nie umiem przechodzić.
No, widzowie. No to się porobiło. Gdzie to? Dobrze jesteśmy. Idziemy. O, dobra. Napiszcie, czy też jesteście takim nubem jak ja. Bo ja widzicie. Ups, ups. Au. Dobra. Tu. Dobra. Tutaj jeszcze nie byliśmy. W ogóle któryś raz w tą grę gram. W sensie nagrywałem shortsy, ale co się stało? Ej, widzowie, nie wiem, co się stało. Czemu to coś mnie uderzyło? Nawet nie wiem co. Powietrze. No nie, dobra. Dobra. O. Czemu ciągle mnie bije? Piu. W 180 to tak się nazywa? To jestem dobry. I nawet lubię. Jak są 180. Sorry, że tak mówię, bo żuję gumę. No widzicie? Coś mnie znowu uderzyło. Ona hashtag pisze. Nienawidzę, jak ktoś pisze hashtag. <gasps> Ale wysoko skoczyłem. Tak można? Ja nie wiedziałem.
Widzowie, już przechodzimy to 6 minut i na jakąś wyższą tą nie wyszliśmy. W ogóle na te kwadraty nie wyszliśmy. A już 6 minut tutaj wchodzimy. Dobra. Pyk, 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 pyk. Okej. Tu, tu, tu. O, dobra, teraz mnie nie uderzyło. O, dobra, jestem na tych kwadratach. O Jezu! Ile mi zadało HP? To jest nienormalne. Aj. To jest trudne. Ja któryś raz w tą grę gram i nigdy nie byłem na tych kwadratach. Więc wiecie, dlaczego jestem taki słaby w to obby. Tutaj tak. A tutaj pewnie spadnę. No byłem raz, ale wiecie. Wyszedłem z gry. Tutaj nie będzie łatwo. A nie, będzie łatwiej. Tutaj będzie trudno. Aj. Aj. Dobra. Jest, mamy. Tutaj byłem. No, tutaj jeszcze nie byłem. Uj. Dobra. Jesteśmy. Uderzymy teraz, jak zwykle. Bym teraz nie spadł. Tu. Uj. No właśnie, widzowie. Teraz jest taki przypał. Chyba że nie mamy Robuxów. A mogę jakoś... O! Ale szczęście. Nie wiem, co to jest. O, ła. Obiło mnie i to się mi bardzo nie podoba. Że mnie jakiś laser bije. Aha, dobra. Teraz to. Shift lock. O. Nie uderzyło mnie, a to dziwne.
Jesteśmy już dosyć wysoko. I fajnie. Tutaj nie skaczemy. Uj. A co to jest? Jak ja mam tam wejść? Halo? Aha, dobra. To jednak łatwiutko. Sorry. O, dobra. O Jezu! Ale się przestraszyłem. Widzowie. Tutaj też trzeba będzie uważać na te lasery. Bo wiecie, one mnie biją i... Nie, nie odradzą cię, bo tutaj... O, tutaj co by zrobić? No, może na te... Oj, oj, oj! Dobra, nie spadliśmy na koniec. I tak jesteśmy wysoko. To przechodziłem. Dobra, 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 dobra. Łatwo. Bił. O, dobra. Aha, dobra. Jest tutaj Ercio? Nie, nie ma. <clears throat> Gość pisze Ercio. Nie wiem czemu. Aha, tutaj był łatwiejszy sposób, ale trudno. Dobra. Tutaj tak. Okej. Pyk, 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 pyk. Prawie spadłem. No właśnie. O kurczę, nie, dawaj. O tak, jest. Widzowie, ale się udało. Wcale może nie jestem taki zły w tą gierkę. Ale no nie no, muszę przyznać, czasem są trudności. Się zdarzają.
Gdzie byłem? Tam. <clears throat> Na 180 było. Dobra, dobra. Ogarniamy. Nie, nie, zepsuło nam pasę. Gdzie to było? Idziemy tu. No czemu ja nie mogę wystrzelić się? Gdzie możemy pójść? Widzowie, nie wiem. Dobra, tam. Nie! Nie! Dobra. Spadamy na sam dół. To już koniec. To już koniec. O, nie. Dobra, lecimy, już nie ma sensu. Ja się dzisiaj z wami żegnam. Napiszcie w komentarzu, czy fajny odcinek. Do widzenia.